Zastanawiasz się, czy Twoja relacja ma dalej sens? A może myślisz, czy by jej nie zakończyć? Chodź, mam dla Ciebie 5 rzeczy, które świadczą o tym, że ten związek raczej nadaje się do wyjebania niż do kontynuacji. A to, że dalej w nim tkwisz, może świadczyć o braku miłości własnej. 1. Regularne przekraczanie i nieszanowanie Twoich granic. Jeśli stawiasz jakąś granicę, mówisz, że czegoś nie chcesz, nie tolerujesz, nie lubisz, a to regularnie jest nieszanowane, regularnie jest łamane, to ewidentnie świadczy o tym, że druga strona nie ma dla Ciebie szacunku w tej relacji. I nie, rozmawianie, proszenie, wszelkie wymaganie zmiany nic tutaj nie da, przykro mi. 2. Pogarda. Myślisz o tym człowieku z pogardą? I on też tak myśli o Tobie. Pogarda jest chyba najgorszą rzeczą, jaka może trafić się w związku. Więc jeśli jesteś już na tym etapie, że na samą myśl o swoim partnerze czujesz dosłownie wstręt, to nie ma co się dłużej zastanawiać. 3. Ciągły stres i niepokój. Relacja ma dawać Ci poczucie bezpieczeństwa, poczucie tego, że czujesz się dobrze z tą osobą. Jeśli na samą myśl o powrocie do domu, o spotkaniu czujesz niepokój, czujesz niechęć, no to Twoje ciało, Twoja intuicja chce Ci powiedzieć jedno. To nie jest osoba dla Ciebie. Brak komunikacji. Nie rozmawiacie albo rozmawiacie tylko o sprawach bieżących, w stylu jakie zakupy zrobić, co trzeba ogarnąć i tyle. No nie, nie na tym to polega. Osoba, z którą jesteś w związku, poza tym, że się kochacie, ma być też Twoim przyjacielem, ma być też Twoim wsparciem. Macie się dzielić tym, co Was boli, ale też tym, co jest dobrze. Więc jeśli Wasza komunikacja opiera się tylko na sprawach bieżących, no to prawdopodobnie jesteście po prostu znajomymi, nie? I 5. Nie czujesz miłości, czujesz strach przed odejściem. I to jest jedna z głównych przyczyn, dlaczego zostajemy w związku. Bo po prostu boimy się odejść. I często jest tak, że wiemy, że ten związek nie działa na nas dobrze, ale szukamy przyczyny. Szukamy, żeby ta druga osoba faktycznie zrobiła nam coś złego, żeby była podstawa, żeby ten związek zakończyć. A tak wcale nie musi być. Wystarczy, że po prostu nie chcesz dłużej w nim być. Jeśli widzisz, że te objawy tyczą się Twojej relacji, chciałabyś ją zakończyć, a nie masz na to siły, to zapraszam Cię serdecznie na sesję prywatną. Popracujemy nad Twoimi przekonaniami, nad miłością własną i gwarantuję Ci, że dużo łatwiej będzie Ci wyjść z toksycznej relacji.